Cześć, witajcie, z tej strony Marcin. Dzisiaj zapraszam Was na kolejne ciekawe porównanie słuchawek. Tym razem są to słuchawki od firmy Sharkoon, model E R jeden i E R dwa. E R jeden model sprzed kilku lat, już teraz kosztujący sześćdziesiąt parę złotych. Dokładne ceny macie w opisie filmu, tam możecie sprawdzić najniższe ceny tych headsetów. Natomiast E R dwa nowy model sprzed kilku tygodni zaledwie, kosztujący jakieś sto dwadzieścia złotych, więc około dwa razy więcej, ale czy za tą dwa razy większą cenę mamy tutaj lepiej? To dzisiaj Wam pokażę, porównamy je dokładnie, sami będziecie mogli ocenić, jak to wygląda w praktyce. Posłuchamy też obu mikrofonów. Zapraszam Was do oglądania. No dobrze, przechodzimy do konkretów. Mamy tutaj oba headsety, czyli starszy model E R jeden oraz nowszy E R dwa. Specjalnie wybrałem E R dwa w takiej kolorystyce, żeby przypominały te pierwsze, ponieważ E R dwa mamy w kilku kolorach. Są takie całe czarne praktycznie, są niebiesko-czarne, zielono-czarne oraz właśnie takie klasyczne kolory. Jeśli chodzi o specyfikację, rzut oka na pudełka. trzydzieści dwa ohmy, trzydzieści dwa ohmy, czterdzieści milimetrowe przetworniki, sto dwa decybele w R jeden, dziewięćdziesiąt dwa decybele czułości w R dwa i pasmo standardowe od dwudziestu herców do dwudziestu kiloherców. Taka sama moc maksymalna sto miliwatów. No i generalnie bardzo podobne tutaj statystyki. Waga, no zaraz je zważymy dokładnie, te wydają się troszkę cięższe według specyfikacji. Mamy też specyfikację mikrofonu, który generalnie w dwójkach ma większy zakres, czułość ma taką samą. I też jest to mikrofon wielokierunkowy. Długość przewodu tutaj jest jeden długi dwa przecinek cztery metra, a tutaj mamy łączony metr dziesięć plus dwa i pół metra, więc mamy generalnie większe pole do popisu. Jeśli chodzi o specyfikację, to by było na tyle. Tak więc tak te przewody wyglądają. Tutaj mamy przewód w gumowym oplocie, taki prosty pilocik on-off do mikrofonu i potencjometr do, e, robienia głośniej, ciszej. Zakończenie dwa pozłacane mini jacki trzypinowe. A tutaj wychodzi nam krótszy kabelek w oplocie, czteropinowy mini jack, taki smartfonowy, więc wtedy pasuje też, e, do konsol chociażby nowej generacji PlayStation cztery, Xbox One. I dalej mamy przedłużenie to dwu i pół metrowe. Z tego nam się rozgałęzia właśnie na dwa, e, jacki pozłacane już, e, trzypinowe. Też mamy włącznik, wyłącznik mikrofonu i regulację głośności. Tutaj to pokrętło wystaje znacznie bardziej, jest lepsze w obsłudze, pilot większy, ale oba takie tandetne, plastikowe, jak to zawsze prawie bywa w tych słuchawkach. Słuchawki same fajne, a piloty zawsze takie, e, robiące przeciętne wrażenie. No i lecimy z porównaniem jakościowym.
Te słuchawki nie hałasują, wyginają się. E, mamy skórę, no taką powiedzmy dość tandetną. Nie jest to przyjemne w dotyku, wypełnienie jest takie sobie. I nauszniki, moi drodzy, ta skóra też jest taka toporna, wypełnienie jest ok, są dość komfortowe. No i plastiki matowe, ale to wszystko wygląda tak dość tandetnie. Mikrofon też taki masywny. Prowadnice, zobaczcie, typowy plastik. Więc generalnie pod względem wygody ok, naprawdę ok, natomiast jakość wykonania tutaj pozostawia wiele do życzenia. Oczywiście cały czas pamiętamy o cenie, która jest tutaj o połowę niższa, więc materiały też, zobaczcie, pięćdziesiąt, no niecałe sześćdziesiąt milimetrów, jeśli chodzi o wysokość, a w tą stronę jest to czterdzieści milimetrów te nauszniki. I sprawdźmy szybko wagę, tak dokładnie. sto dziewięćdziesiąt dziewięć, bo dwieście osiemdziesiąt to chyba producent z kablem podawał. I teraz od razu wrzucimy R dwa już na gorąco. dwieście pięćdziesiąt dziewięć, no, czyli zdecydowanie R dwa są troszkę masywniejsze. Nie jest to jakaś fundamentalna różnica, ponieważ oba headsety są wygodne i po prostu nie ciążą nam na głowie, nie uciskają głowy, tak więc te odkładamy. I R dwa, pałąk już lepszej jakości, poducha też lepszej jakości, też się ładnie wyginają. Prowadnice są metalowe, plastiki też matowe i bardzo dobrej jakości, metalowe, plastik matowe, gumowane, dobrej jakości. To też troszkę przyjemniejsze, poduchy bardziej sprężyste, więc też wygodne i okrągłe. Tutaj już mamy te przestrzenie i to chyba było około pięćdziesiąt milimetrów, już sprawdzam dokładnie, pięćdziesiąt, czyli taki standard. Większość uszu się mieści i do tych słuchawek, i do tych słuchawek, tak więc z tym nie ma problemu. Mikrofon też wygląda porządnie i pomimo, że ma troszeczkę błyszczących plastików, trochę go można sobie dogiąć. Tak więc generalnie pod względem wizualnym przyznacie sami, że R dwa robią dużo lepsze wrażenie, wyglądają po prostu jak słuchawki na miarę dwudziestego pierwszego wieku. Naprawdę z ładnych materiałów, z wytrzymałych materiałów, solidne, bez praktycznie żadnej plastikowości, a tutaj niestety headset mocno plastikowy. No i też tutaj te wydają się większe, pałąk szerszy, większe te obudowy, te są takie bardziej kompaktowe i z wyciągniętymi mikrofonami wyglądają właśnie tak. Za chwilkę Wam jeszcze co nieco powiem na temat dźwięku. Ok, czas porównać mikrofony tych headsetów. Na początek weźmiemy sobie starszy model, czyli E R jeden. Dobra, słuchawki są dopasowane, ja tylko sprawdzę, czy dobra, mikrofon jest włączony. I teraz na chwilkę, uwaga, wyłączam rejestrator. Za chwilę będziecie mieli dźwięk z kamery prosto, więc nie jest najlepszej jakości. E, ok.
No dobrze, mikrofon jest podłączony. trzy, dwa, jeden. Włączyłem rejestrator. W tej chwili dociera już do Was dźwięk płynący z headsetu Sharkoona, Sharkoon Rush E R jeden, więc posłuchajcie dokładnie, jak to wychodzi w praktyce i za chwilę przełączamy się na drugi headset. No dobrze, tej próbki myślę, że wystarczy. Zatrzymuję nagrywanie. No i czas na Sharkoon Rush R dwa. Widzicie troszeczkę inną konstrukcję tych słuchawek. Widzicie, jak też leżą. Ja już sobie to podłączam. No dobrze, mam już sygnał trzy, dwa, jeden. Rozpoczęliśmy nagrywanie i dźwięk do Was płynie już z tego właśnie mikrofonu słuchawek Sharkoon Rush R dwa. Macie próbkę, możecie porównać z tym, co słyszeliście przed chwilą, czyli z mikrofonem słuchawek starszych Sharkoon Rush E R jeden. I przechodzimy do dalszej części tego porównania. No i garść wrażeń dźwiękowych. Oba headsety bardzo dobrze nadają się do gier, ponieważ i dość dobrze wygłuszają otoczenie, i też dobrze w grach słychać kroki, jakieś tam efekty specjalne i też wystrzały, wybuchy brzmią dość realistycznie, dość nieźle. Natomiast co do muzyki, są tutaj dość znaczne różnice, ponieważ wyobraźcie sobie, że ten starszy model, czyli E R jeden, zapewnia całkiem niezły dźwięk, jak na te sześćdziesiąt pięć złotych naprawdę niezły, dość szczegółowy. Natomiast mamy tutaj nie może, że przesadzone basy, ale takie dość intensywne, wysuwają się czasami na prowadzenie. Natomiast headset E R dwa pod tym względem dużo bardziej przypadł mi do gustu, ponieważ te słuchawki mają troszeczkę inaczej dostrojone przetworniki i mamy tutaj także wyczuwalny bas, dość intensywny, dość przyjemny, ale środkowe pasma bardziej wysuwają się na front, dzięki czemu mamy większą szczegółowość, lepsze wokale i też pasma górne są tutaj troszeczkę lepsze. Więc ogólnie co do muzyki E R dwa zdecydowanie lepiej, nie mam takiego lekko basowego zabarwienia jak E R jeden. Tak więc też wyobraźcie sobie, że ta dwa razy wyższa cena praktycznie nie poszła tylko na lepszą jakość wykonania, na większy komfort, na lepszy mikrofon, ale także na bardziej precyzyjne, bardziej wszechstronne przetworniki, dzięki czemu do muzyki i do gier wybrałbym bardziej te słuchawki, a tylko do gier bardziej te, bo po prostu są tańsze. No dobrze, moi drodzy, porównanie za nami. Oba headsety według mnie są ciekawe, oba też bardzo dobrze nadają się do gier komputerowych. Jeśli chodzi o słuchanie muzyki, no to też sprawdzają się w miarę dobrze, chociaż nie są rewelacyjne. Mają też bardzo dobre mikrofony, co jest cechą ostatnio wszystkich headsetów od Sharkoona. Po prostu mikrofony są świetne. Macie też na moim kanale porównanie chociażby trzech albo czterech, już nie pamiętam teraz, w jednym filmie mikrofonów od Sharkoona.
Tam bardzo wyraźnie słychać, że troszeczkę się różnią, ale wszystkie są bardzo dobrej jakości. Dźwięk jest po prostu świetny. No i teraz tak, E R jeden. Mamy słuchawki starsze, dużo tańsze, ale takie nieco plastikowe według mnie i to po prostu się rzuca w oczy. E R dwa droższe, natomiast wykonane z dużo lepszych materiałów, troszkę nawet wygodniejsze i po prostu wyglądające świetnie. W ogóle nie mamy tutaj wrażenia plastikowości. Jeśli chodzi o mikrofony, jakość dźwięku to jest naprawdę dość podobnie tutaj pod tym względem, które wybierzecie, będziecie w grach komputerowych na pewno zadowoleni, a co do muzyki to też zależy, do czego to sobie podłączycie. Same przetworniki nie są tutaj złe. I teraz zadanie dla Was. Pod filmem macie dwa komentarze e, opisujące jedne i drugie słuchawki, które Wam się bardziej podobały, które są według Was fajniejsze. Dajecie łapkę w górę na ten komentarz i oddajecie tym samym głos. No i zobaczymy, które słuchawki okażą się lepsze według właśnie Was, czyli moich widzów. Jeśli ten film Wam się spodobał, a jeszcze nie subskrybujecie kanału, to jest najlepszy moment, żeby nacisnąć przycisk subskrybuj właśnie teraz. No i dziękuję Wam za to od razu już bardzo serdecznie. Na kanale ponad tysiąc sto filmów, ciągle tworzę dla Was kolejne. Piszcie, komentujcie, to byście jeszcze chcieli u mnie na kanale zobaczyć, a w miarę możliwości oczywiście spełnię Wasze prośby. Dziękuję Wam dzisiaj za uwagę i pozdrawiam Was, cześć!